Nasze miasto, Mareckie Inwestycje Miejskie oraz Mazowiecki Związek Piłki Nożnej zacieśniają współpracę. 14 maja w Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym został podpisany list intencyjny dotyczący realizacji wspólnych przedsięwzięć, m.in. wydarzeń sportowych, szkolenia kadr trenerskich i sędziowskich, czy też rozwoju inwestycji o charakterze piłkarskim.
Marecki Klub Sportowy Marcovia Marki to oczywiście dużo dyscyplin, ale piłka nożna jest tą dyscypliną wiodącą od ponad 100 lat. Dzisiaj podpisanie porozumienia pozwoli nam, żeby jeszcze bardziej rozwijać tą dyscyplinę sportu, jeszcze bardziej zacieśniać współpracę z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej i wprowadzać coraz to nowe projekty i coraz to nowe rozwiązania.
Chcemy wykorzystać te piękne obiekty do tego, aby tutaj przyjeżdżały nasze kadry, aby się odbywały konsultacje, ale też chcemy, aby tutaj odbywały się kursy trenerskie. Warto pokazywać te obiekty, bo to rzeczywiście perełka, jeżeli chodzi o Mazowiecki Związek Piłki Nożnej. Być może tutaj powstaną Mazowiecka Szkoła Trenerów na wzór Polskiego Związku Piłki Nożnej, który ma swoją siedzibę w Białej Podlaskiej.
Nasi zawodnicy i nasi trenerzy również na tym skorzystają, na czym bardzo liczymy.
List intencyjny o współpracy z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej jest dla nas bardzo ważną rzeczą w kierunku przede wszystkim rozwoju klubu, ale też szkolenia naszych trenerów. Jesteśmy gotowi do organizacji różnego rodzaju imprez dla dzieci i młodzieży, dla wszystkich klubów z całego Mazowsza. Jako Mareckie Inwestycje Miejskie dysponujemy dzisiaj infrastrukturą sportową na bardzo wysokim poziomie. Boiskami, halami sportowymi, mniejszymi salkami, stadionem lekkoatletycznym czy basenem. Oczywiście będziemy w dalszym ciągu infrastrukturę rozwijać, a takie porozumienia ze związkami sportowymi, dzisiaj podpisane z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej, tylko będą nam pomagać w dalszym rozwoju.